Hej, witaj na kanale LingTip.pl, gdzie dzielę się z Tobą moją wieloletnią wiedzą na temat języków obcych. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat tych dwóch słów, job i work. Mimo że te dwa słowa na polski możemy przetłumaczyć jako praca, to istnieje kilka istotnych różnic między nimi. Zacznijmy więc od job. Job jest to praca, ale taka praca, za którą dostajemy wynagrodzenie. To słowo jest więc związane z zawodem, ze stanowiskiem pracy. Kilka innych słów o podobnym znaczeniu to occupation, czyli zawód albo zajęcie, profession, zawód, profesja, po polsku mamy podobne słowo, oraz post, stanowisko, stanowisko pracy. Teraz jeżeli chodzi o słowo work, to znaczenie tego słowa jest trochę szersze. Work to praca, która skupia się na stworzeniu albo osiągnięciu czegoś, niekoniecznie na zarobku. Kolejną różnicą między tymi słowami jest różnica gramatyczna. Job jest rzeczownikiem policzalnym. Co to znaczy? Znaczy to, że przed słowem job możemy postawić jakąś liczbę. Na przykład one job, two jobs, three jobs. Z tego powodu tworzy też liczbę mnogą. Możemy powiedzieć job jako jedna praca albo jobs, gdy tych prac jest więcej. Nie dzieje się tak jednak ze słowem work, które jest rzeczownikiem niepoliczalnym. Nie możemy postawić więc przed work żadnej liczby. Nie możemy powiedzieć one work, two works. Jest rzeczownikiem niepoliczalnym. Job, rzeczownik policzalny, work niepoliczalny. Co więcej, job jest tylko rzeczownikiem, ale work możemy użyć również jako czasownik i oznacza wtedy pracować. I work at school. Pracuję w szkole. Teraz spójrzmy na kilka przykładów użycia tych słów w zdaniach. I have three jobs. Mam trzy prace. I want to give up my job. Chcę porzucić moją pracę. What's your job? Jaka jest twoja praca? What's your job? Możemy też się zapytać, where do you work? Gdzie pracujesz? I teraz kilka zdań ze słowem work, które może być rzeczownikiem niepoliczalnym albo czasownikiem pracować. I work for her. Pracuję dla niej. They work in this factory. Oni pracują w tej fabryce. Zauważ, że słowa fabryka po angielsku jest factory, nie fabric. Fabric po angielsku oznacza tkanina. Ważna różnica. I've got a lot of work. Mam dużo pracy. Tutaj używam work, ponieważ praca jest ogólnym słowem. Nie chodzi mi tutaj o moją pozycję albo moje stanowisko pracy. Mam dużo pracy może oznaczać, że mam dużo pracy w pracy albo mam dużo pracy na przykład w domu. Jest bardziej ogólne.
I'm working on solving this problem. I'm working on solving this problem. Pracuję nad rozwiązaniem tego problemu. Poza tym te słowa są bardzo popularne w języku angielskim i tworzą dużo różnych wyrażeń. Spójrzmy na kilka z nich. Zacznijmy od wyrażeń ze słowem job. To apply for a job. Ubiegać się o pracę. To do a job. Wykonywać pracę. To quit a job. Rzucić pracę. Good job. Dobra praca, dobra robota, coś dobrze zrobiłeś. Kilka utartych wyrażeń, zwrotów ze słowem work to to be at work, być w pracy. Where are you? I'm at work. Jestem w pracy. Zauważ tutaj, że słowo work łączy się ze słowem at. Ucząc się angielskiego, koniecznie zwróć uwagę na te krótkie słowa jak at, on czy in. Nie mamy jednej zasady, która mówi nam, kiedy należy ich użyć. Musisz zwrócić więc uwagę, w jakich wyrażeniach używamy jakich słów. Więc z work mówimy I'm at work, jestem w pracy. I'm at school, jestem w szkole, but I'm in a taxi, jestem w taksówce. To commute to work. Zwróć uwagę na ten czasownik commute. Po polsku nie mamy dokładnie odpowiednika tego słowa. Commute znaczy się, że jeździsz w jakieś miejsce regularnie. Na przykład jeździsz do szkoły codziennie albo chodzisz do pracy, dojeżdżasz do pracy codziennie. I commute to work. Dojeżdżam do pracy. I fajne wyrażenie, które brzmi dosyć oficjalnie, ale często słyszymy je po angielsku, to line of work, jakby linia twojej pracy, czyli twój zawód, czym się dokładnie zajmujesz. Mam nadzieję, że teraz rozumiesz różnicę między tymi dwoma słowami. Jeżeli chciałbyś sprawdzić, czy naprawdę to zrozumiałeś, zajrzyj na moją stronę, link podaję do niej w opisie poniżej. Tam znajdziesz też mały test. Poza tym, jeżeli masz jakieś pytania dotyczące nauki języków obcych albo konkretnie języka angielskiego, zadaj je tutaj w komentarzach poniżej. Zapraszam na moją stronę lingtip.pl, na Instagrama oraz na YouTube'a. Prowadzę również zajęcia z języka angielskiego, korepetycje prywatne przez internet, więc jeżeli chciałbyś popracować nad Twoim angielskim, poprawić go trochę, to zapraszam. Więcej informacji znajdziesz na mojej stronie. Miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!
You bring me comfort to my soul.